Z tej strony Tomek z kanału Sprytny Pieniądz. Witam Was w wideo zapowiadającym Q&A, jak również konkurs związany z tym wyjątkowym momentem. Z okazji zbliżających się 10 tysięcy subskrypcji postanowiłem zorganizować specjalny odcinek, w którym możecie zadać mi pytania, które Was intrygują. Jeżeli więc chcecie dowiedzieć się czegoś zarówno o kanale, jak również o mojej skromnej osobie, wystarczy, że pod tym wideo zostawicie komentarz z Waszym pytaniem. Najlepsze pytania wraz z pozdrowieniami dla widzów zostaną opublikowane, kiedy kanał dobije do tej zacnej liczby 10 tysięcy subskrypcji. Oprócz tego, jak wspomniałem na początku tego wideo, każde pytanie, jakie zadacie, bierze udział w konkursie, w którym nagrodą główną jest mój autorski kurs Zdominuj YouTube'a, który krok po kroku pokazuje, jak od zera stworzyć taki kanał, jaki posiadam i dostarcza masę wartościowej wiedzy na temat rozwoju kanału na YouTubie. Więcej informacji na temat samego kursu możecie oczywiście znaleźć na stronie sprytnypieniądz.pl/kurs zdominuj YouTube'a. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego wideo, jak również w komentarzu, który przypiąłem pod tym filmem. Teraz kilka słów na temat samych zasad Q&A. Każda osoba może zadać tylko jedno pytanie, także zastanówcie się dobrze, co takiego chcielibyście się o mnie dowiedzieć. Jeżeli nie chcecie zapytać mnie o nic, a chcielibyście wziąć udział w konkursie, możecie oczywiście dodać komentarz z pomysłem na nowe wideo. Najlepszy komentarz wygrywa. Wyniki konkursu zostaną oczywiście opublikowane w odcinku Q&A. Na sam koniec chciałbym podziękować wszystkim widzom kanału Sprytny Pieniądz za tworzenie niesamowitej atmosfery i budowanie wspaniałej społeczności wokół tego projektu. Nigdy bym nie przypuszczał, że tak szybko uda mi się osiągnąć tak wiele. A to wszystko dzięki waszemu wsparciu. Dzięki wielkie za wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce.